Jesteśmy na sali gimnastycznej Gdańskich Szkół Autonomicznych, gdzie już za chwilę maturzyści z naszego liceum oficjalnie zakończą naukę.
Przed nimi szkoły średnie, nowe wyzwania i obowiązki, ale zanim to nastąpi, już za kilka dni będą musieli się zmierzyć z egzaminem dojrzałości. Zaczyna się.
Proszę Państwa, dzisiaj jest wiele nagród specjalnych i ja mam zaszczyt otworzyć ten cykl. Zaczniemy od czeków stypendialnych. Pan Krzysztof Biernacki, pan Tomasz Stefaniak, pan Filip Grodecki i pani Dorota Filipczuk. Zapraszam. Bardzo proszę wszystkich wicemistrzów Gdańska. Zapraszam drużynę koszykarzy Filipa Grodeckiego, Kacpra Kozłowskiego, Filipa Antoszewskiego, Maksa Zielińskiego, Kubę Giriata i Maksa Macura.
Ja ze swojej strony chciałem także bardzo gorąco i serdecznie podziękować chłopakom, którzy chcieli ze mną współpracować przez ten rok.
W tej chwili drobiazg dla tych osób, które zajęły absolutnie pierwsze, drugie i trzecie miejsca w województwie w konkursie Alfik i w konkursie M A T. Poprosimy tutaj następujące osoby: Olka Zdybla, Dorotę Filipczuk, Martę Czarnowską, Kubę Koniecznego.
Korzystając z okazji, chciałam też podziękować moim uczniom z grupy hiszpańskiej, grupy A, za te wszystkie noce z filmem. Naprawdę z całego serca dziękuję.
Dwójkę maturzystów, którzy zaraz zabiorą głos, z pewnością doskonale znacie. Często pojawiali się zarówno w roli prowadzących szkolne imprezy, jak i artystów na nich występujących.
Dlaczego Mikołaj na przykład nie wszedł do Kamili przez komin? A? Bo Kamila nie ma komina! A, no prawda, tak, no, jak, jak, jak mogliśmy na to nie wpaść, prawda? Przyszliśmy do tej szkoły goli i wesoli, można by powiedzieć, prawda? A wychodzimy ubrani i smutni. Mój były wychowawca, pan Waldemar Stopczyński z gimnazjum, powiedział, że ta szkoła jest jak wyspa, że my jesteśmy tutaj otoczeni. No ale niestety z tej wyspy kiedyś trzeba wypłynąć. Przez trzy lata budowaliśmy sobie łodzie, motorówki, barki i teraz w zależności od tego, kto z nas jaką łódź wybudował, taką teraz odpłynie. Jedni polecą do przodu jak motorówki, inni na kajaku, jeszcze inni na gondoli. Kwestia tego, kto jaką łódkę zbudował, już pozostawiam wam.
I dziękujemy szczególnie Wam.
Że mogliśmy też spędzać wspaniałe chwile poza murami tej szkoły.
Wspomnienia spoza szkoły niekoniecznie nadają się do pokazania, za to my przygotowaliśmy krótki miks tego, co działo się w murach szkoły.
Tegoroczni maturzyści angażowali się w najróżniejsze projekty i przedsięwzięcia, od żartobliwego poszukiwania świętego Mikołaja
Jakieś y, dwa lata temu na gwiazdkę przyszedł.
Naprawdę?
Tak, tata się przebrał.
Do pomocy w organizacji wielkich szkolnych imprez.
Kuba Giriat, Max Macur.
Często grali i śpiewali.
Kiedy kocham.
Nie zawsze po polsku.
Jingle bell, jingle bell,
Jednak zawsze radośnie, nawet gdy nie było im do śmiechu. Zanim wychowawcy poszczególnych klas wręczą świadectwa i nagrody, zobaczmy, co o maturzystach sądzą sami nauczyciele.
Tegoroczni maturzyści to przede wszystkim urocze maturzystki,
Rocznik bardzo ambitny,
wspaniali sportowcy.
Rocznik niepowtarzalny.
Mogłem na nich polegać.
bardzo zdeterminowani.
Bardzo sympatyczni, uśmiechnięci.
Jestem bardzo zadowolony, że, że mogłem z nimi y, pracować przez te trzy lata.
Mam nadzieję, że będą przyszłymi lekarzami.
I nadeszła ta chwila, drodzy Państwo, przejdźmy do sedna dzisiejszego dnia, czyli do wręczenia świadectw. Zapraszamy wychowawcę klasy trzeciej humanistycznej, pana Dariusza Grzenkowskiego.
Zanim ja serdecznym ramieniem ogarnę całą moją klasę, nietuzinkową klasę humanistyczną, to chciałbym najpierw zaprosić te osoby, które zdobyły najwyższą średnią. Przepraszam, to silniejsze ode mnie.
Trochę tak mi głos drży. Mam nadzieję, że się nie popłaczę. Naprawdę powiem, kochani jesteście. Agnieszka, gdzie ty uciekłaś?
W dniu zakończenia licealnej edukacji i u progu stojąc drzwi naszej przyszłości, choć daleko nam do kunsztu inwokacji, podziękować pani chcemy za lata te radości.
Chciałabym się pochwalić, co dostałam. Lot zapoznawczo-widokowy, w trakcie którego zapoznam się z tajnikami pilotowania maszyny w powietrzu.
I tak na koniec jeszcze chciałbym zacytować pana Zbigniewa Herberta. Kiedy przechodzili przez most, Hermes skoczył do rzeki. Widzieli, jak tonął, ale nikt go nie ratował. Zdania były podzielone, czy był to zły, czy przeciwnie dobry znak. W każdym razie był to punkt wyjścia do czegoś nowego, niejasnego. I z tą niejasnością chciałbym nas zostawić.
Za sprawą magii telewizji przenieśliśmy się z końcówki kwietnia na początek lipca, a to oznacza wakacje, nie tylko dla maturzystów.
W imieniu całej ekipy AutonomikTV życzymy im realizacji marzeń, a wszystkim pozostałym udanego wypoczynku.
Do zobaczenia we wrześniu.